Witam wszystkich w kolejnym filmie Jak ukręcić muchę i dzisiaj chcę Wam pokazać też mikronimfę. To jest taki drobny quill z takim chwościkiem czerwonym na końcu i powiem Wam, że ta muszka bardzo fajnie mi się sprawdziła, łowiąc na tych bieszczadzkich rzeczkach, czyli Solince i na Górnym Sanie. Klenie, pstrągi naprawdę fajnie współpracowały. I pokażę Wam, jak wykonać taką muszkę. Tutaj mamy haczyk 16, główeczka 2,5, czarna i mocujemy sobie nić. To jest nić UTC 70 i to jest Fluo Fire Orange, czyli taki dosyć mocnym, agresywnym kolorze. No i do trzonka haczyka i będzie nam tutaj potrzebne piórka do wykonania ogonka. To jest malard taki brązowy, delikatny, nie jakiś tam duży. To są takie pozostałości, które można wykorzystywać do tego typu much, do tego typu rzeczy. Zastosowanie jest dobre. Mocujemy do haczyka. Oczywiście tutaj uważając, żeby nie było to za długie. O, i jest. Elegancko może być, a nawet jeszcze troszkę za długie jest. Dobra. No i mocujemy to do końca, tworząc tutaj ten taki mikro znacznik, mikro chwościk czerwony. O. Dobra, wystarczy. I teraz już najedziemy na całym haczyku, mocując to piórko. Obcinamy sobie i tutaj zmieniamy już kolor nici tej prowadzącej na właściwy kolor. To jest Light Olive Uni 200. Widzicie? O. I sobie teraz mocujemy to tak, żeby złapać tą nić pomarańczową. O. Obcinamy tą pozostałość. Dobra. I tworzymy sobie taki delikatny stożek. Tutaj będzie nam potrzebny, bo ta muszka nie chcemy, żeby była taka strasznie smukła, tylko troszkę, żeby ten quill był ładnie widoczny, ładnie ułożony, te segmenty były widoczne.
No i to wystarczy. Wrócimy z powrotem. Tu tak trzeba ładnie to układać, mniej więcej starać się, żeby było równo jedno przy drugim, żeby równa była powierzchnia później pod ten quill. No i tu jest ten quill, to jest naturalny quill, barwiony na oliwkowy kolor. I ja to mocuję w taki sposób, że ta czarna część tego quilla, ta ciemna, jest od góry muchy. W taki sposób. O. Wtedy mi się to układa tak, jak sobie to tam zażyczyłem, tak jak chcę, żeby to było z tyłu się układało. O, jest. No i teraz będą nam potrzebne szczypczyki, bo tego w palcach nie zrobimy. Można próbować, jak są dłuższe te promienie tego quilla. I teraz układamy to delikatnie, zwój przy zwoju, tak żeby zaznaczyć fajnie na tym korpusie tej muchy te segmenty. One się wtedy ładnie, jak to tak układamy, to fajnie się układa to samo. No i mamy, teraz trzeba to przymocować nicią wiodącą. O, tu nie trzeba jakichś dużych obrotów, wiele. Obcinamy pozostałość. No i jest to położone na tułowiu. I kolejną rzeczą, bo sam quill jest bardzo delikatny, jakbyśmy go wrzucili do wody przy pierwszym pstrągu, prawdopodobnie już byłoby po quillu, już by mucha była do wymiany, więc trzeba użyć kleju UV. Ja ten klej sobie nakładam i igłą rozprowadzam, żeby było równo, ładnie, nie jakaś powstała nam w jednym miejscu kulka z tego kleju, tylko żeby to ładnie było położone. I tu jeszcze widać, jak fajnie ten klej potrafi wyciągnąć te kolory tego quilla i tego czerwonego ogonka. No i kolejną rzeczą jest już latarka. Wzmacniamy to, utwardzamy i teraz kontakt z rybą będzie bezpieczny i parę ryb się na pewno uda na to złowić, nie niszcząc muchy. No, to wystarczy. Te latarki są dosyć mocne, one bardzo dobrze utwardzają ten klej. No i teraz już mamy cały korpus zrobiony, trzeba przejść do wykończenia.
Ja oczywiście przypominam wszystkim, jeżeli kanał się podoba, to zapraszam do subskrypcji, nie ominie Was wtedy żaden film. Będziecie na bieżąco z wszystkimi informacjami. No ale wracając do muchy, takie małe pióreczko to jest z kapki kury brązowej. Nam będzie potrzebne, przynajmniej ja wykorzystuję, można próbować jakieś inne rzeczy. No i teraz musimy się tutaj pozbyć tego białego puchu, on nie będzie nam potrzebny, a będzie przeszkadzał. Trzeba zostawić sobie tylko same te promyki brązowe. O, w taki sposób. Widzicie, o. I mocujemy to do haczyka. Dobra. I teraz znowu szczypczyki, bo to są małe rzeczy. Będą potrzebne jeden obrót dookoła osi. Powinien spokojnie wystarczyć, żeby położyć tutaj to piórko, żeby stworzyć taką jeżynkę fajną na tej muszce. O, i wystarczy. I teraz mocujemy to tak, żeby się trzymało to pod samą główką. Dobra. Obcinamy. Tutaj jest tą resztkę. Tego nie ma dużo, ale takie zaznaczenie odnóży wystarczające jest. I na sam koniec ja mam tutaj taki fajną spektrę delikatną, taką oliwkowo-brązową i tego też naprawdę niewielka ilość, tak żeby nie zniszczyć sobie tutaj tego całego wyglądu tej muchy. To jest mało, bardzo mało tej spektry. Nie dawać dużo naprawdę, bo to będzie tylko szpecić tą całą konstrukcję naszej muchy. No i delikatnie finisherem, powolutku sobie tutaj to wykończymy. Od razu mamy zakończony tutaj ten cały cykl tego. O, i jest mucha gotowa. No i jak się komuś film podobał, to zapraszam oczywiście, tak jak mówiłem, do subskrypcji, do komentarzy. No i możecie próbować wykonać taką muchę, możecie próbować łowić, zobaczymy, jakie będą efekty. A na dzisiaj pozdrawiam i dziękuję wszystkim za obejrzenie i do zobaczenia na przyszłym filmie.